Rękę, byś poszła z nim razem płakać i szlochać. Powiedz, że wyszłaś właśnie za szczęście i całe życie już będziesz je kochać. Piękna myśl, naprawdę. Wiecie co? Nie każdy dzień musi być pełen uśmiechu i szczęścia. Ja się o tym przekonałam wielokrotnie, zwłaszcza ostatnio, gdy smutek do życia przychodzi i człowiek jest roztrzęsiony, przygnębiony, jest zdołowany. No to ja mam prawo powiedzieć ludziom, że jestem smutna. Nie muszę udawać szczęśliwej tylko dlatego, że jest to Instagram i muszę zachować pozory. Dla mnie to oczywiście jest normalne, że ktoś jest nieszczęśliwy, zestresowany i coś mu się nie układa. Moje życie jest ogólnie złożone z przeróżnych zdarzeń, oczywiście jak każdy z nas, ale myślę, że wszystko jest po coś mimo wszystko, że smutek daje nam wgląd w to, co, nie wiem, w naszej duszy gra, tak to ujmę. I wydaje mi się, że czasami powinnam się zatrzymać, zrobić krok w tył, przemyśleć coś, po prostu sprawić, żeby rzeczy same się działy. I wiecie, smutek pojawia się po to, by go zauważyć tak naprawdę, żeby zrozumieć, po co powstał tak naprawdę. I wtedy szybciej możemy zrozumieć, co się stało i po jakimś czasie znowu cieszyć się pełnią życia. Ktoś kiedyś mi powiedział, że radosne momenty, to wiecie, nas tak nastrajają pozytywnie, wszystko jest super, nie przejmujemy się niczym. No a z kolei smutne momenty sprawiają, że w przyszłości doceniamy bardziej tą radość. Podwójnie. Można wtedy, wiecie, dostrzec to, że raz się coś układa, a raz już jest gorzej. Czyli doceniamy bardziej te wesołe momenty wtedy. I przede wszystkim nie chowajmy w sobie urazy i smutku. Jeżeli masz ochotę płakać, płacz. Jeżeli masz ochotę się wygadać, to wygadaj się. Jeżeli masz ochotę, nie wiem, swoje emocje wylać na kartkę papieru, to jak ja na przykład piszę piosenkę czy wiersz, to też jest również super. Masz prawo czuć smutek i nie musisz udawać, że jesteś pełen energii, kiedy czujesz się źle. Pamiętajcie o tym. Bez względu na to, czy to jest Instagram, bo pozory to najgorsza rzecz, jaka może być. Tak samo, nie wiem, ogólnie w każdym miejscu, w życiu po prostu. Chciałabym wam przeczytać jeszcze jakąś fajną myśl. Gdy głupi myśli, że już wszystko wie, to mądry bez końca się uczy. Mądrość ta wiele otwiera drzwi, bez użycia kluczy. Dokładnie. No bo wiecie, czasami człowiek, który nie ma jakiejś wielkiej wiedzy, myśli, że pozwiadał rozumy. Ja na przykład czuję, że całe życie się uczę i nie wiem wszystkiego, bo nie ma osoby, która wiedziałaby wszystko. Dlatego myślę sobie, czy ja już zmądrzałam i sobie myślę tam, no wypunktowałam sobie kilka takich spraw, że już wiem, jakbym postąpiła w tej sytuacji teraz. W głowie się pojawiły jakieś tam dobre wspomnienia, te gorsze, co się udało, co się nie udało. No i uświadomiłam sobie, że jestem już zmęczona relacjami z niektórymi ludźmi. Ocknęłam się z takiego, wiecie, letargu i myślę sobie, dobra, koniec, trzeba coś zmienić. I wiadomo, że człowiek każdy ma wspaniałe wspomnienia i te gorsze. Wiadomo, że chcielibyśmy mieć te lepsze cały czas, ale tak nie działa życie, niestety. I w życiu jest też ważne odpuszczanie niektórych rzeczy, ludzi, bo trzeba też zainspirować się czymś innym. I Ja bym czasami chciała, żeby te złe wspomnienia w mojej głowie zgniły, żeby zniknęły i pojawiły się te dobre rzeczy po prostu. I myślę, że nawet porażka czasami może też znaczyć coś dobrego, bo będzie taki krok do sukcesu. Ja włączę komentarze, zobaczymy, czy będą normalne. <laughs> Jak ktoś nie będzie się zachował z kulturą, będą mi tutaj zamieszanie robić, to ich wywalę z live'a, z profilu i nie będą tutaj wchodzić po prostu. Bez możliwości odblokowania. Było trudno mi i teraz bym chciała, żeby było normalnie tutaj. Przeszłam dużo nerwów i nie chciałabym tego po raz kolejny przeżywać, wiecie, o co chodzi. Kiedyś, gdy słyszałam negatywne słowa na swój temat, to czułam się zraniona, bardzo przeżywałam, byłam zdenerwowana, a teraz już coraz mniej mi to wszystko rusza. Ale nie lubię, jak ktoś mi coś zarzuca, co nie jest prawdą. No tak, dużo live'ów ostatnio, bardzo. Witajcie wszyscy, moi kochani. Tak, stało się coś tam, ale już nieważne. Klaudia, podziwiam twoją determinację związaną ze zbiórką. Dziękuję bardzo. Żeby odnaleźć życie szczęśliwe, potrzeba ogromnej odwagi, by rzucić wszystkie maski fałszywe i stać się zupełnie nagim. Super słowa. Bo tak jak mówiłam wam, wiele osób lubi przebywać ze szczerymi ludźmi. Sama też tak lubię. I po prostu uwielbiam osoby otwarte i szczere. Dobra, teraz odpowiadam na pytania wasze, tylko i wyłącznie. Pogoda u mnie dzisiaj była taka sobie, było zimno rano, a teraz słońce wyszło. Wszystko, co nas spotyka, czegoś nas uczy. Oczywiście, że tak, masz rację. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i proszę was, moi drodzy, o małą wpłatę na moją zbiórkę, bo już się kończy ta zrzutka. Mega się cieszę, że tak dobrze poszło. Tak mnie bardzo wspieracie. Jakie masz hobby? No, nie czas podróżowania. Mówisz, no to muzyka, psychologia, astronomia. Tak, to promyk nadziei w moim życiu, tak, słońce oświeca pochmurne dni. Najważniejsze to cieszyć się taką, wiecie, paletą barw życia. Byłoby super, gdyby każdy był szczęśliwy.
Wymarzony zawód? Rezydentka na przykład podróżnicza albo pracownica biura. No kochani, zaraz spadam. Jeszcze chwilę tego live potrwa. Pozdrawiam was wszystkich bardzo gorąco i dzięki za to, że ze mną jesteście. Jakbyś była zwierzęciem, to jakim? No oczywiście tak samo jak ty, lwem. Bo lew jest taki, wiecie, pewny siebie, walczy o to, na czym mu zależy i wie, czego chce. Osiąga to, co sobie wymarzył. <laughs> Buziaczki dla moich obserwatorów. Cześć, witam wszystkich. <laughs> No taka niespodzianka live, no. Gdybyś mogła być warzywem, to jakim? <laughs> Nie wiem. Burakiem. <laughs> Macie jakieś fajne pytania, moi drodzy, których jeszcze nie było? Jaki masz znak zodiaku? No oczywiście koziorożec. I jak najbardziej te cechy do mnie pasują. Tak, dzisiaj wolne. Ale już jutro nie. W ogóle ta codzienna monotonia wprawia mnie w bezsilność. Dlatego tak bardzo marzę o tym wyjeździe, o tych wakacjach. Boże, już niedługo, już jeden krok mnie dzieli od tego wyjazdu. Shrek poszedł spać. <laughs>